Już siemanko, z tej strony nagrywki, witam was w, ko <clears throat> w kolejnym odcinku na moim kanale. To się tylko przesunę chwilkę. No i witam was w kolejnym, w sumie nie wiem, czy w pierwszym odcinku Minecrafta. Na pewno nie w pierwszym, ale w pierwszym na serwerach. Także, mm, dobra, nieważne. To jest moje drugie konto. Nie będę się jak na razie logował na pierwsze, bo no mi się po prostu nie chce, tak? Tutaj teraz sto pięćdziesiąt tysięcy ranków. Dobra, lecimy dalej, lecimy w dal. Ran. Tak? I tutaj ranku. Idziemy sobie dalej. I M. Rankup. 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 Już mamy sektor O. Lecimy dalej. O ranku. Ranku. Dobra. Jej, mamy sektor P, boy. Półtora miliona to ja tyle nie mam. Nawet na drugim, znaczy nawet na pierwszym koncie tyle nie mam. No ale słuchajcie, przed odcinkiem zbudowałem, no i patrzcie, musicie przyznać, że to ładnie wygląda. To. Babcia, cicho bądź, bo ja teraz nagrywam odcineczek. Mój kanał. Nie będę tego przerabiał. Sobie teraz robimy skrzynki. Ogólnie, jeżeli chcecie odcinek z Fortnite'a, przecież będą takie lagi, że nie wiem, ale dobra. Lub żebym zagrał w Murder Mystery, to piszcie w komentarzach. W sumie jak to zawsze.
Dobra, idziemy tu. Zobaczę, co się nagrywa. Poczekajcie sekundę. Nagrywa się? Nagrywa. Dobra, już jestem, tylko ustawimy dobry kąt nagrywania. Mam nadzieję, że tak będzie gitara. Dobra. Hmm. O Jezu. Fi... U. Dobra, jestem u jakiegoś typa. O Jezu, ale żebym się przestraszył mocno. Skąd on ma takie główki fajne, ekstra? Kolorki! Kolorki! Kolorki, kolorki! Ty no śmieciu, dawaj różowy. V U A U W U Ja różowy. Czaro, czaro ten.
Ja, pi- ja nie mogę z tej gry. Mało nawet Samonga. Trrr. Dobra, wpisujemy Hubik. Halo, no. Um, czekajcie. Damy, damy, damy to gdzieś.